Sam tytuł numeru Umiejętni i utwierdzeni w teraźniejszej prawdzie, no już sporo mówi, prawda? Sugeruje cel. Umocnienie wiernych. Mamy tu, no naprawdę fascynującą mieszankę. Jest sprawozdanie z działalności, są głębokie rozważania teologiczne i takie bardzo praktyczne wskazówki duchowe. Naszym celem jest wydobyć jakby esencję tego historycznego tekstu. Zrozumieć, co było kluczowe dla tej społeczności badaczy Pisma Świętego wtedy. Szczególnie w kontekście tej zbliżającej się dorocznej pamiątki śmierci Chrystusa. Wyraźnie przebija się temat duchowego przygotowania, czystości serca, no i znaczenia ofiary Jezusa.
Zgadza się. To jest takie, wiesz, okno na bardzo specyficzny moment w historii ruchu badaczy Pisma Świętego. Po śmierci Russella w tysiąc dziewięćset szesnastym, no, ruch przeszedł przez okres y, podziałów i trochę redefinicji. Ta publikacja pochodzi właśnie z kręgu Johnsona, lidera ruchu Epifanii, czyli jednej z grup, które powstały po tych zmianach. Ten numer z marca tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego jest ciekawy, bo łączy takie, no, codzienne życie organizacji, sprawozdania, finanse, jak rozchodziła się literatura, z bardzo intensywną teologią. I to wszystko skupione wokół kluczowego dla nich wydarzenia, czyli pamiątki. W tamtym roku obchodzili ją osiemnastego kwietnia. Widać wyraźnie próbę budowania tożsamości, mobilizacji wspólnoty wokół, no, ich specyficznych interpretacji i praktyk.
Dobra, to zacznijmy od początku. Od tego piątego rocznego sprawozdania. Od razu, no, rzuca się w oczy ten ton głębokiej pokory. Podkreślają, że wszystkie osiągnięcia to zasługa Boga i Chrystusa, a oni sami są tylko narzędziami. To ważne, takie zastrzeżenie na wstępie. Samo sprawozdanie przedstawia obraz taki, powiedzmy, dość złożony. Z jednej strony, no, ogromny sukces w dystrybucji tych czasopism Heralds of the Epiphany przez wolontariuszy. Mówią o ponad milionie egzemplarzy gazetek rozdanych za darmo.
Tak.
To pokazuje niesamowite zaangażowanie, takie oddolne.
Tak. Ten wolontariat był ich siłą napędową, zdecydowanie. Ale z drugiej strony y, sprawozdanie odnotowuje spadek sprzedaży książek, na przykład tego wznowionego Żywot, Śmierć, Przyszłość i broszur też. Sami autorzy sugerują, że może to wynikać z mniejszej aktywności kolporterów, czyli tych osób, które zawodowo rozprowadzały literaturę. Jest tu więc takie no, pewne napięcie między entuzjazmem ochotników a tą bardziej zorganizowaną dystrybucją.
Ale co ciekawe, oni bardzo precyzyjnie definiują, na czym polega ich praca. To nie jest, jak piszą, taka typowa ewangelizacja mas, czy żęcie w sensie, no, pozyskiwania nowych wiernych na wielką skalę.
Dokładnie. Określają swoją misję jako dzieło skierowane do no, bardzo specyficznych grup. Używają tutaj tej swojej charakterystycznej typologii, prawda? Mówią o pracy skierowanej do pozaobrazowego kozła Azazela. W ich rozumieniu to symbolizowało osoby z klasy wielkiego grona.
czyli innej klasy zbawionych niż Kościół, o takich bardziej, powiedzmy, ziemskich umysłach, które potrzebowały oczyszczenia z błędnych nauk. Wspominają też o młodocianych świętych, czyli młodych duchem członkach wspólnoty. Główny cel to po pierwsze zwalczanie nauk uważanych za błędne w nominalnym chrześcijaństwie, jak, nie wiem, doktryna o wiecznych mękach, ale też i, to jest znamienne, korygowanie błędów wśród innych grup badaczy Pisma Świętego. Nazywają ich ludem prawdy. To pokazuje, że spora część ich energii była skierowana jakby do wewnątrz, na polemiki, na próby ugruntowania własnej interpretacji prawdy wśród tego szeroko rozumianego ruchu badaczy.
Aha, czyli to sprawozdanie to nie tylko liczby, ale też taki, no, manifest ideowy trochę. Pokazuje ich miejsce w tym całym ówczesnym krajobrazie religijnym. Mówią też o pracy biura głównego w Filadelfii, które nazywali Domem Biblijnym Epifanii. O pomocy lokalnych członków zboru przy pracach biurowych, korekty, pakowanie wysyłek, takie rzeczy. Jest też wzmianka o wzroście prenumeratorów, szczególnie polskiej edycji Teraźniejszej Prawdy. Podobno jeden z braci z zachodu Stanów przysłał setki nowych nazwisk.
Tak, i warto też zauważyć ten wymiar międzynarodowy. Wydawanie publikacji po polsku, duńsko-norwesku, drukowanie traktatów w Indiach w lokalnych językach, rozpoczęcie kampanii ogłoszeń w prasie anglojęzycznej na wschodzie koordynowane z Londynu. Wspominają o działalności pielgrzymów, czyli tych podróżujących mówców i tworzeniu się nowych zborów. Pada liczba przynajmniej tuzyna nowych wspólnot. I mimo tych spadków w sprzedaży książek, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci podsumowują jako rekordowy. Nazywają go sztandarem wszystkich naszych lat. To miało wyraźnie podnieść morale, zmobilizować do dalszego wysiłku, no i do dziękczynienia Bogu. Widać taką dynamikę i ambicje, żeby rozszerzać wpływy.
Okej, przejdźmy teraz do części teologicznej. Ona stanowi chyba sedno tego numeru. Punktem wyjścia jest ta dobrze znana historia wyboru Dawida na króla Izraela z pierwszej księgi Samuela. Prorok Samuel, widząc tych rosłych braci Dawida, był pod wrażeniem ich wyglądu. Ale Bóg mówi mu: nie patrz na jego wygląd, ani na jego wysoki wzrost. No, bo Pan nie patrzy na to, na co patrzy człowiek. Człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu. Pan natomiast patrzy na serce. To zdaje się być kluczowy werset dla, no, właściwie całego tego numeru.
Tak, zdecydowanie. Cała argumentacja krąży wokół tej idei. Liczy się to wewnętrzne usposobienie, szczerość intencji, lojalność serca wobec Boga, nawet jeśli zewnętrzne czyny są niedoskonałe, jak to potem wielokrotnie było w życiu samego Dawida, prawda?
Tekst rozwija tę myśl historycznie. Twierdzi, że prawo mojżeszowe nie zostało dane Izraelitom z takim no, realistycznym oczekiwaniem, że upadła ludzkość będzie w stanie je doskonale przestrzegać. Celem prawa było raczej ukazanie tej grzeszności człowieka, jego niezdolności do osiągnięcia doskonałości o własnych siłach, a przez to wyłonienie tych, którzy mieli ducha zakonu, czyli to szczere pragnienie służenia Bogu, i tę grupę identyfikują jako przyszłych starożytnych świętych, czyli tych wiernych mężów Starego Testamentu, którzy mają otrzymać no, szczególną pozycję w przyszłym królestwie.
Czyli podobnie było przy pierwszym przyjściu Chrystusa.
Świadomych swojej niedoskonałości i tęskniących za prawdziwą sprawiedliwością. Po prostu do ludzi szczerego serca.
I tu dochodzimy do czegoś, co wydaje się mieć takie bardzo praktyczne zastosowanie w relacjach wewnątrz tej wspólnoty. Tekst przypomina, że chrześcijanin jest niejako taką dwojaką istotą. Ma w sobie tego nowego człowieka, zrodzonego z ducha, który dąży do doskonałości. Ale jednocześnie zmaga się ze słabościami upadłego ciała, z tym starym człowiekiem. I dlatego pada takie wezwanie, żeby nie sądzić braci w wierze powierzchownie, przez pryzmat ich błędów, potknięć czy słabości.
Dokładnie. Apelują o takie patrzenie głębiej, o próbę dostrzeżenia szczerości ich serca, ich intencji, owoców ducha, które mogą się pojawiać mimo niedoskonałości. Jeśli ktoś deklaruje dobre zamiary, jeśli jego ogólny kierunek życia świadczy o miłości do Boga i braci, to należy dać mu kredyt zaufania, patrzeć na serce, a nie potępiać za pojedyncze, niedoskonałe uczynki. Używają takiej analogii drzewa. Dobre drzewo wydaje dobre owoce, ale czasami warunki zewnętrzne, jak susza czy mróz, mogą wpłynąć na jakość tych owoców w danym sezonie. To nie znaczy, że drzewo stało się złe.
No, to ciekawe porównanie. I ta zasada patrzenia na serce jest też zastosowana do wyboru samego Kościoła, tej pozaobrazowej klasy Dawidowej. Podobnie jak Dawid najmłodszy, pasterz, pomijany przez ojca i braci, tak Jezus i jego naśladowcy często byli i są odrzucani przez świat. Przez tych, którzy kierują się zewnętrznymi pozorami.
Tak, cytują tu fragmenty z pierwszego listu do Koryntian i listu Jakuba. Te, które mówią, że Bóg wybrał to, co w oczach świata jest głupie, słabe, niskiego rodu, pogardzone, a także ubogich tego świata, żeby ich uczynić bogatymi w wierze. Celem tego Bożego wyboru jest zawstydzenie mądrych i możnych tego świata i pokazanie, że zbawienie jest z łaski, a nie z ludzkich zasług, żeby żadne ciało nie chlubiło się przed Bogiem. To jest taka wyraźna przestroga przed ocenianiem duchowej wartości ludzi według tych światowych standardów, pozycji społecznej, wykształcenia, bogactwa czy popularności.
Przesłanie jest jasne, ufajmy Bożemu wyborowi, bo tylko On zna serca. To musiało być bardzo wzmacniające dla członków tej społeczności, którzy no, często nie należeli do elit społecznych.
To nas płynnie prowadzi do tego centralnego tematu numeru, ściśle związanego ze zbliżającą się pamiątką śmierci Chrystusa, która przypadała osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Zaczyna się od przypomnienia historii Paschy w Egipcie. Izraelici zostali ocaleni od śmierci pierworodnych dzięki krwi baranka, którą pokropili od drzwia swoich domów. Autor artykułu ubolewa, że tak niewielu ludzi, czy to wśród Żydów, czy chrześcijan, rozumie głębsze, takie typologiczne znaczenie tego wydarzenia.
I od razu y, przechodzi do wyjaśnienia tej typologii. Baranek paschalny to oczywiście typ, czyli zapowiedź Jezusa Chrystusa, tego baranka Bożego, który gładzi grzech świata, jak go nazwał Jan Chrzciciel. Jego śmierć na krzyżu jest traktowana jako zapłata okupu, kary za grzech Adama, który ciążył na całej ludzkości. A co z krwią? No właśnie, kropienie krwią baranka na odrzwiach symbolizuje w tej interpretacji przypisanie zasługi śmierci Chrystusa tym, którzy w Niego wierzą i należą do domowników wiary. Bez tego aktu wiary i przypisania sama śmierć Chrystusa nie przyniosłaby indywidualnego zbawienia.
Jest tu jednak pewien, no, bardzo ważny niuans. Tekst podkreśla, że w Egipcie ocaleni zostali pierworodni synowie Izraelitów. Jak oni to interpretują?
Aha. I to jest kluczowe dla ich rozumienia. Tych pierworodnych z Egiptu traktują jako typ na Kościół pierworodnych, o którym wspomina list do Hebrajczyków. Identyfikują tę klasę jako tych, którzy w obecnym wieku Ewangelii zostają spłodzeni z Ducha Świętego i mają nadzieję na niebiańskie dziedzictwo. Według tej nauki tylko oni, ta szczególna klasa pierworodnych, są teraz w obecnym czasie chronieni przez krew Chrystusa w pełnym tego słowa znaczenia i muszą świadomie trwać pod tą ochroną.
Aha. I właśnie do tej grupy skierowane jest bardzo mocne ostrzeżenie. Wygląda na to, że no, odpowiedzialność idzie w parze z przywilejem.
Zdecydowanie. Tekst powołujący się na fragmenty z listu do Hebrajczyków, rozdziały sześć i dziesięć oraz drugiego listu Piotra, rozdział dwa, ostrzega. Ostrzega, że dla tych, którzy poznali prawdę, doświadczyli darów Ducha Świętego, a potem świadomie i dobrowolnie odrzucili Chrystusa i powrócili do grzechu, no dla nich nie ma już możliwości pokuty. Taki stan prowadzi do tego, co nazywają wtórną śmiercią, czyli całkowitego i ostatecznego unicestwienia.
To jest przestroga skierowana specyficznie do tej klasy pierworodnych członków Kościoła. Podkreśla się tu ogromną odpowiedzialność związaną z otrzymanym poznaniem i łaską.
Mhm. Następnie artykuł przechodzi do ustanowienia samej pamiątki. Podkreśla, że Jezus świadomie nawiązał do Paschy podczas ostatniej wieczerzy, ale nadał jej nowe znaczenie.
Tak, wskazują, że Jezus, podając chleb i wino, jakby utożsamił się z barankiem paschalnym. Słowa „to czyńcie na moją pamiątkę”, cytowane przez Pawła w pierwszym liście do Koryntian, są interpretowane jako polecenie, żeby odtąd jego naśladowcy obchodzili rocznicę jego śmierci, czyli antytyp, wypełnienie zapowiedzi, a nie pamiątkę wyjścia z Egiptu, czyli typ, zapowiedź. Chleb symbolizuje jego złamane ciało, ofiarę złożoną za grzechy świata, a wino symbolizuje jego przelaną krew, cenę okupu. Zamiast tego literalnego baranka, gorzkich ziół i przasnego chleba z Paschy, mamy nowe symbole jego ofiary.
I tu pojawia się no, bardzo ostra krytyka późniejszych zmian w sposobie obchodzenia tej uroczystości. Szczególnie mocno potępiona jest katolicka msza.
Tak, nazywają ją wręcz obrzydliwością spustoszenia. Główny zarzut dotyczy nauki o przeistoczeniu i rozumienia mszy jako ponownego, bezkrwawego ofiarowania Chrystusa. Zdaniem autora artykułu to umniejsza znaczenie tej jednorazowej, doskonałej ofiary złożonej przez Jezusa na Kalwarii, która według listu do Hebrajczyków była wystarczająca raz na zawsze. Krytykują również protestanckie praktyki częstego obchodzenia Wieczerzy Pańskiej co miesiąc, co kwartał, a nawet co tydzień.
A dlaczego uważali te częste obchody za niewłaściwe? Co im w tym przeszkadzało?
Argumentują, że to wynika z niezrozumienia, iż pamiątka jako odpowiednik Paschy powinna być obchodzona raz w roku, dokładnie w rocznicę śmierci Chrystusa, czyli według kalendarza żydowskiego czternastego dnia miesiąca Nisan. Dla nich ta coroczna data była niezwykle ważna. Uważali, że częstsze obchody trywializują tę uroczystość i odbierają jej ten wyjątkowy charakter. Twierdzą też, że wzmianki o łamaniu chleba w dziejach apostolskich, które czasem interpretuje się jako wczesne formy Eucharystii, odnosiły się w rzeczywistości do zwykłych, wspólnych posiłków, tak zwanych agap, a nie do formalnej ceremonii pamiątki.
Ten nacisk na coroczne obchody czternastego Nisan jest rzeczywiście no, bardzo charakterystyczny dla tego nurtu badaczy. Jakie znaczenie przypisywali takiemu właśnie podejściu? Co to im dawało?
Wierzyli, że obchodzenie pamiątki dokładnie w rocznicę śmierci Jezusa nadaje jej szczególną powagę.
Ma to być czas takiej głębokiej refleksji nad wydarzeniami ostatniej wieczerzy, modlitwy w Getsemanie, procesu i ukrzyżowania. Czas na rozważanie wierności Jezusa aż do śmierci, ale też zdrady Judasza i tej słabości pozostałych uczniów. To ma być moment intensywnego samobadania, duchowego oczyszczenia i odnowienia takiego osobistego postanowienia wierności Bogu na wzór Chrystusa. Taka coroczna koncentracja miała ich zdaniem znacznie głębszy wpływ niż takie rutynowe, częste ceremonie.
Jasne. Artykuł wyjaśnia też symbolikę picia kielicha. Jezus mówił apostołom, że będą pić z jego kielicha. Co to właściwie miało znaczyć?
No, w obecnym czasie dla naśladowców Chrystusa picie Jego kielicha symbolizuje udział w Jego cierpieniach, doświadczeniach i tej ofiarnej śmierci, czyli taką gotowość do poświęcenia własnego życia w służbie Bogu i prawdzie, tak jak On to uczynił. Ale jest też perspektywa przyszłości. Jezus mówił, że nie będzie już pił z owocu winorośli aż do dnia, gdy będzie go pił nowy w Królestwie Bożym. Ten nowy kielich symbolizuje przyszłą radość, chwałę i wspólne panowanie z Chrystusem w Jego Królestwie. To jest obietnica nagrody za wierność w znoszeniu obecnych prób.
A co z tym jedzeniem ciała Syna Człowieczego i piciem Jego krwi? O tym Jezus mówił w szóstym rozdziale Ewangelii Jana. To jest często taki, no, dość kontrowersyjny fragment.
Tekst wyjaśnia to również symbolicznie, odrzucając dosłowną interpretację. Jedzenie ciała oznacza przyjęcie przez wiarę wartości Jego ofiary jako okupu za grzech Adama. Kościół je tę ofiarę, kiedy przez wiarę przypisuje sobie jej zasługę, co pozwala na usprawiedliwienie i rezygnację z ziemskich perspektyw na rzecz tej nadziei niebiańskiej. Z kolei świat w przyszłym tysiącleciu będzie jadł w tym sensie, że będzie przyjmował błogosławieństwa restytucji, czyli przywracania do ludzkiej doskonałości, które stały się możliwe dzięki tej ofierze. Natomiast picie krwi jest przedstawione jako przywilej i obowiązek specyficzny dla Kościoła w obecnym wieku. Oznacza ono coś więcej niż tylko przyjęcie korzyści z ofiary. Oznacza aktywny udział w jego ofiarniczej śmierci, czyli poświęcenie własnego, usprawiedliwionego życia ludzkiego w służbie Bożej na wzór Jezusa.
Dobra, przejdźmy do kolejnego artykułu. Stanowi on takie swego rodzaju ostrzeżenie moralne. Ostrzega przed swawolnymi grzechami. Ilustruje to jedną z pokus Jezusa na pustyni, opisaną w Ewangelii Mateusza. Szatan namawiał go, żeby rzucił się w dół z narożnika świątyni, kusząc go cytatem z Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego o ochronie anielskiej. Jezus odmówił, odpowiadając. Napisano także: nie będziesz wystawiał na próbę Pana, Boga swego.
Ten incydent służy jako przykład kuszenia Boga albo wystawianie go na próbę.
W tym kontekście jest to wyjaśnione jako działanie takie zuchwałe, lekkomyślne, sprzeczne ze zdrowym rozsądkiem albo wręcz z wolą Bożą. Przy jednoczesnym oczekiwaniu, że Bóg w cudowny sposób zainterweniuje, żeby zapobiec negatywnym konsekwencjom, albo że pobłogosławi działanie podjęte w nieposłuszeństwie. Autorzy odróżniają to od doświadczania Boga w oparciu o jego rzeczywiste obietnice, jak na przykład ta zachęta z Księgi Malachiasza, żeby przynieść dziesięciny i zobaczyć, czy Bóg nie otworzy okien niebieskich.
A jakie konkretne zastosowanie ma ta przestroga dla chrześcijan, do których był kierowany ten tekst? Jak oni mieli to rozumieć?
Przestrogę dotyczy tego, by chrześcijanie, którzy mają obietnice duchowe i niebiańskie, nie oczekiwali automatycznie doczesnych błogosławieństw, jak bogactwo, zdrowie, sukces materialny, które były obiecane cielesnemu Izraelowi pod prawem. Nie można, jak to ujmują, siać ciału, a żąć z ducha. To znaczy, że nie można prowadzić życia skupionego na zaspokajaniu takich egoistycznych, ziemskich pragnień i jednocześnie liczyć na Boże miłosierdzie i duchowe błogosławieństwa wbrew naturalnym konsekwencjom takiego postępowania. Jest to wezwanie do odpowiedzialności i życia zgodnego z wyznawanymi wartościami. Artykuł kończy się modlitwą z Psalmu dziewiętnastego o oczyszczenie z grzechów ukrytych oraz właśnie tych swawolnych, popełnianych z zuchwałością.
Rozumiem. I wreszcie ostatni główny artykuł tego numeru, tuż przed sekcją pytań i odpowiedzi, znowu wraca do tematu czystości. Tym razem tytuł brzmi Czystość serca i życia. A punktem wyjścia jest werset z Księgi Izajasza pięćdziesiąty drugi od jedenastego. Oczyszczcie się wy, którzy nosicie naczynia pańskie. Tekst wyjaśnia, że pierwotnie odnosiło się to do kapłanów i lewitów powracających z niewoli babilońskiej, mieli nieść święte naczynia ze świątyni jerozolimskiej i musieli zachować rytualną czystość.
Ale oczywiście, jak to w tej typologii badaczy Pisma Świętego, ten werset ma głębsze, prorocze znaczenie. Stosują go do królewskiego kapłaństwa, czyli Kościoła wieku Ewangelii. Naczynia pańskie mogą symbolizować albo te drogocenne prawdy Słowa Bożego, które wierzący mają nieść światu, albo samych wierzących jako naczynia, które Bóg napełnia swoim duchem i prawdą. W obu przypadkach wymóg jest ten sam – czystość. Podkreśla się tu potrzebę zarówno tego początkowego oczyszczenia przez wiarę w krew Chrystusa, czyli usprawiedliwienie, jak i ciągłego procesu uświęcania, oczyszczania się od wszelkiej zmazy ciała i ducha, jak wzywał apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian.
Czyli to nie jest jednorazowy akt, tylko stały proces, tak?
A dlaczego ta czystość serca jest aż tak ważna?
By jest kluczowa dla oglądania Boga, jak mówi kazanie na górze, błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. W tej interpretacji oglądania Boga oznacza nie tyle fizyczne widzenie, co takie duchowe rozumienie Jego charakteru, Jego planu, Jego woli. Utrata czystości serca przez pielęgnowanie złych myśli, motywów, pragnień prowadzi do duchowej ślepoty, do utraty tej duchowej wizji. Dlatego podkreśla się, że pozostanie w łasce Bożej i utrzymanie tego duchowego światła zależy od nieustannego dbania o czystość serca, intencji, myśli, a w konsekwencji także uczynków. To wszystko pięknie wpisuje się w atmosferę przygotowania do pamiątki tego czasu duchowego remanentu i odnowy.
Na koniec numeru jest jeszcze ta sekcja pytań i odpowiedzi. To zawsze jest ciekawy wgląd w to, co konkretnie nurtowało tę społeczność, jakie kwestie tam poruszono.
Rzeczywiście, te Q and A często pokazują, jakie punkty doktrynalne były dyskutowane albo wymagały, no, ugruntowania. Na przykład jedno pytanie dotyczy tożsamości aniołów, czyli posłańców, siedmiu zborów z Księgi Objawienia. Odpowiedź odrzuca pogląd, który przypisują tutaj siódmemu tomowi wykładów Pisma Świętego, wydanemu już po śmierci Russella przez Towarzystwo Strażnica. Jakoby ci aniołowie byli pojedynczymi, wybitnymi postaciami w historii Kościoła, jak Luter czy sam Russell. Zamiast tego argumentują, że byli to raczej zbiorowi posłańcy w każdej epoce, obejmujący przede wszystkim pisma apostołów jako takie trwałe posłannictwo, ale też innych podrzędnych proroków czy nauczycieli działających w danym okresie.
Aha, czyli widzimy tu taką próbę zdystansowania się od interpretacji rozwijanych przez ten główny nurt ruchu skupiony wokół Towarzystwa Strażnica. A inne pytania?
Jest też interesujące pytanie o znaczenie słów aż przyjdzie w kontekście Wieczerzy Pańskiej. Ym, śmierć pańską opowiadajcie, aż przyjdzie. Odpowiedź interpretuje to przyjście nie jako jednorazowy, przyszły moment widzialnego powrotu Chrystusa, ale jako cały okres jego drugiej obecności, paruzji i epifanii, który według ich wierzeń już trwał. To uzasadniało kontynuowanie obchodzenia pamiątki przez nowe stworzenia, czyli członków Kościoła, w tym okresie. Jest też pytanie, czy osoby spoza tej ścisłej klasy Kościoła maluczkiego statka, jak ci wspomniani wcześniej młodociani święci, mogą uczestniczyć w pamiątce. Odpowiedź jest twierdząca.
Naprawdę? A na jakiej podstawie?
Argumentują dwojako. Po pierwsze, w Paschę w Egipcie uczestniczyli wszyscy Izraelici znajdujący się w domach pokropionych krwią, a nie tylko pierworodni. Po drugie, apostołowie uczestniczyli w pierwszej wieczerze ustanowionej przez Jezusa jeszcze przed Pięćdziesiątnicą, zanim zostali w pełni spłodzeni z Ducha Świętego. Ich stan był wtedy, zdaniem autora, analogiczny do stanu młodocianych świętych.
Te odpowiedzi wyraźnie pokazują, jak ruch Epifanii próbował w tym czasie budować i uzasadniać swoją specyficzną doktrynę i praktyki, często w opozycji do innych grup wywodzących się z dziedzictwa Russella.
Podsumowując ten przegląd numeru Teraźniejszej Prawdy z marca tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, no, wyłania się obraz pisma, które bardzo ściśle łączy sprawozdanie z takiej intensywnej globalnej działalności misyjnej z równie intensywną refleksją duchowną i doktrynalną. Wyraźnie widać ten nacisk na wewnętrzną czystość serca jako warunek duchowego wzrostu i Bożej aprobaty, na głębokie, typologiczne rozumienie ofiary Chrystusa i tej corocznej pamiątki jako kluczowego momentu odnowy przymierza. Jest też takie silne poczucie własnej, specyficznej tożsamości i misji w ramach tego szerszego ruchu badaczy.
Zdecydowanie. Maluje to obraz społeczności niezwykle skoncentrowanej na duchowej integralności, samodyscyplinie i na tym, co uważali za swoje wyjątkowe zadanie w kluczowym, jak wierzyli, momencie historii zbawienia, czyli tym okresie Epifanii, objawiania się obecności Chrystusa. Ta intensywność to poczucie misji i takie wyraźne oddzielenie się od innych, nawet bliskich historycznie grup jest uderzające.
Mhm. Zastanawiające jest, jak taka perspektywa, tak mocno skupiona na tej wewnętrznej czystości, specyficznej roli i krytyce innych form pobożności, no jak to mogło wpływać na długoterminowe losy tej społeczności i jej interakcje ze światem zewnętrznym.
To jest istotne pytanie, które wykracza poza sam tekst, ale nasuwa się naturalnie. Taka silna tożsamość grupowa i nacisk na odrębność mogą być źródłem wielkiej siły i wytrwałości wewnętrznej, ale jednocześnie mogą prowadzić do izolacji. Publikacja ta, z tym swoim naciskiem na wierność, czystość i przygotowanie na spotkanie z Panem, zdaje się rezonować echem słów z Księgi Objawienia, które zresztą często pojawiały się w literaturze badaczy. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę żywota. To wydaje się być takim ostatecznym przesłaniem i motywacją dla tej społeczności w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, oczekującej na pełne objawienie się Królestwa.